Family, zbieram punkty Witaj, punkty Payback i wszystko przy kasach, ni chuja, nic online, nie? To był piękny tydzień. W ogóle jak te lockdowny zaczęły się kończyć, to myślałem, że już będzie, wiecie, już będzie spokój. No to kurwa Putin najechał Ukrainę, nie? I ja, wiecie, ja myślałem, że miałem występy zaplanowane już. Miałem na Podkarpaciu trasę testową w połowie marca zaplanowaną. A 24 lutego wiadomo, co się wydarzyło, nie? No i tak mówię, kurde, może nie odwołam te występy, bo tak, no głupio, tam już tak blisko granicy, chociaż z drugiej strony może ludzie potrzebują tego teraz, mówię, nie wiem, co zrobić. I patrzę, że Michał Leja był na początku marca na trasie Podkarpaciu, więc dzwonię do niego. Mówię, Michał, jak tam te występy na Podkarpaciu, jak atmosfera? On mówi, Lotek, super, naprawdę super. W ogóle później na festyn sobie poszliśmy. Ja mówię, Jezu, festyn teraz na Podkarpaciu? Mówię, gdzie był ten festyn? Przy granicy. Normalnie bigos, kiełbaski. Moja sobie jakieś ciuchy znalazła. Chyba jakaś wystawa psów, bo te psy w klatkach, ludzie patrzą się, wzruszają. Zajebiście, mówię ci. I Lotek